Siema, słuchajcie, mam bardzo fajny głośnik, słuchajcie, olbrzymi głośnik, składający się z trzech, słuchajcie, kolumn. Ten głośnik ma naprawdę bardzo, bardzo dużo wat, słuchajcie, jest mega mocny.
Music playing.
Jeżeli byście byli zainteresowani takim głośnikiem, zapraszam do kontaktu. W zestawie macie bezprzewodowy mikrofon. Co więcej, słuchajcie, macie jeszcze w nim radio, bluetooth, wszystko jest sterowane, słuchajcie, tutaj za pomocą pokręteł. Ma pilot w zestawie, możecie słuchać sobie z pendrive'a. Takie głośniki naprawdę są w mega cenie, 350 zł. Prawie metr, no słuchajcie, on ponad metr chyba ma nawet, więc mega, mega polecam. Nawet kotek się zainteresował, zobaczcie, jest malutki, też jak najbardziej. Jeżeli byście byli zainteresowani takim głośnikiem, naprawdę mega, mega śmiało polecam. Teraz czas imprez, więc bawmy się, trzymajcie się, hejka, pa.